22 kwietnia, godzina 18:00. To właśnie w ten dzień wystartował nowy tryb na naszym serwerze n1mc.pl, jakim jest dupe SMP. Na tym trybie używając jednej komendy możecie kopiować mnóstwo itemów. Dlatego ja postanowiłem spróbować swoich sił i rozpocząłem swoją rozgrywkę na dupe SMP. Natomiast nie zagrałem jako hozot, ani jako Redbet. Tym razem wcieliłem się w nową postać, której nick brzmi Antek64. Dlaczego taka nazwa? Odpowiedź jest prosta.
Nazwa jest z pewnych względów. Często używam słowa Antek 64, no to bo ponieważ było zajęte, więc musiałem dać jakąś liczbę. A tu przypadło dlatego, że w Minecrafcie stack ma 64, więc wszystko idealnie się składa ze sobą. Big brain.
Zacznijmy jednak naszą przygodę.
A jak możecie zauważyć, jesteśmy na Badlandsach, co się składa również z tym, że będzie tu dużo złota. Więc zobacz. No i patrzcie ty. O, się trafiło. Ty, tu coś leżało. No okej, ale nic ważnego. Coś, taka skrzynka się chyba źle zrespiła. O, żelazo mamy, dobra, mamy pierwsze żelazo, nice.
Postanowiłem, że nie mogę grać jako zwykły gracz, dlatego czym prędzej zakupiłem rangę szef, dzięki której będę miał możliwość kopiować o wiele więcej razy.
Odebraliśmy sobie szefa, zakupiłem sobie szybko szefa i jesteśmy jedynym szefem na chwilę obecną na serwerze, więc let's go. A jako szef mamy o wiele większe udogodnienia, więc będzie z tego na pewno trzeba korzystać.
Ogarniając na spokojnie podstawowe itemy, wydarzyło się to.
Ty, ziomek jakiś, mamy ziomka, mamy ziomka. Co jest? Ty, kolega jakiś, żeby się nie wyrąbać, błagam. Czekajcie. Nie wiem, gdzie mam się go w ogóle spodziewać. To jest najgorsze. Nie wiem, czy to mogę tu bezpiecznie się czuć w tej kopalni. Nie wiem, pójdźmy gdzieś może tutaj bardziej. Ale ciekawe, jak długo on tu przy mnie w ogóle był. No na serwerze cały czas jest, no więc mogę mieć lekko przerąbane. A nie chciałbym mieć dyntki tak od razu. Jest! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Dobra, zawijamy, zawijamy stąd. Oh shit! Nie wiem, czy ty widzieliście, ale tam byli diamentowi. Gdzie mnie w ogóle teleportowało? Co jest? O, tego to się nie spodziewałem. Tego to się kompletnie nie spodziewałem. Ty, złoto mamy, dobra, no mamy blok złota. Ty, czemu go nikt w ogóle nie zebrał? Dobra, zbieramy. Nice. Chill, chill, chill.
Po tej dość stresującej sytuacji wróciłem na spawn i odebrałem klucz, który wy również możecie odebrać za darmo. Wystarczy dołączyć do naszego Discorda, wejść na kanał z nazwą trybu, na którym chcecie otrzymać klucz, następnie wpisujecie swój nick, no i w taki sposób klucz ląduje do waszego ekwipunku. Więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to polecam czym prędzej to nadrobić.
Odebrałem sobie legendarny klucz na Discordzie, co również każdemu polecam, dlatego też skorzystajmy z tego i zobaczmy, co nam dropnie. Ty, diamentowy hełm mamy! Ja jeszcze mogę odebrać na pewno daily chyba, wydaje mi się. Tak, mamy zwykły kluczyk, dobra. A tu mamy jabłka, okej, a jabłka z tego co mi się wydaje, że można kopiować. Mamy jabłka, mamy 16 jabłek. Dobra, odłóżmy sobie te wszystkie takie wartościowe rzeczy, powiedzmy.
Po otwarciu skrzynek wybrałem się dalej na RTP, w poszukiwaniu czegoś ciekawego. Natomiast wydarzyło się to.
Dobra, muszę jak O, o nie, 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 kumpel, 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 weź, weź, fuck, no, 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 no.
Nie! Nie, no jeszcze co to było za miejscowa? Jaka to była szansa, że trafiliśmy na ziomka, no? Ja dobrze, chociaż odłożyłem jakieś temki.
Nie poddałem się i teleportowałem się na kolejny RTP.
Dobra, teraz taktyka jest taka, że chociaż zrobię sobie ten żelazny secik, będzie tak naprawdę, chyba wydaje mi się, że bezpieczniej. W momencie, w którym ogarniemy sobie żelazne itemki, idziemy szybko po diamenty. Trzeba szybko jakoś się wystakować. Nie wiem, jak to zrobić, no ale wydaje mi się, że jedyną opcją będzie te diamenty szybko znaleźć, bo widzę, że już każdy jest diamentowy, więc
No nie przeskoczę tego. Z czasem dowiedziałem się, że nie jestem sam w tej kopalni.
O, ziomek jakiś idzie. O fuck. Zawijam. O shit! Nie no. Przecież jakiś pech jest! Co jest? Czemu jakiegoś kolejnego ziomka spotkałem, no? Dobra, bym sobie skopiował. Kopiuj, dobra. Mamy 24. Dobra, chociaż tyle. Dobra, teraz patrzę, że tu nikt nam się nie zrespił nagle. Błagam. Dobra, szybko nie, co ja zrobiłem? Nie to. Dobra, mamy secik. Dobra, mamy żelazne itemki chociaż. Nice.
Uciekłem z tego miejsca, teleportowałem się na RTP i postanowiłem wkopać się pod siebie w poszukiwaniu diamentów. No i długo nie musiałem kopać, bo dosłownie po chwili udało mi się znaleźć diamenty.
Ty, diament, co jest 1? Dobra, co jest 3? Co jest? <laughs> 4, 5. Tyle nam wystarczy, kopiujemy to. Kopiuj. Dobra, kopiuj to. Przydałoby się teraz zrobić już bloki chyba. Pyk, kopiuj. I mamy stan diament. Dobra, to jest powalone. Dobra, robimy sobie set. Schowam sobie w razie W to. Dobra, pyk, pyk, pyk. No, to mogę wywalić. I teoretycznie mam jeszcze jabłka tutaj i złoto. Dobra, to mógłbym to wykorzystać. Dobra, kopiujemy. Dobra, mamy stack tego złota. Dobra. I kopiuj teraz jabłuszka, pyk. I do Ender Chesta tutaj pyk, pyk, pyk. Pakujemy to też. To też nam się przyda.
Po ogarnięciu diamentowych itemów wyruszyłem w dalszą podróż na RTP.
Trzeba też uważać, żeby tu nikogo przypadkiem na jakiegoś wykokszonego gracza się nie, <clears throat> no, nie trafić, bo nie byłoby to ciekawie. O! O! O, shit! To koledzy, koledzy! Panowie, no co wy? Chillera, weź no! No. Kumpel! Nie no! Żarty zrobicie ze mnie? Że w taki sposób? O nie, o nie. O, no, no, no. O, no, no, no. Dobra. Oh shit. Oh shit. Oh no, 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 no. Panowie, dogadamy się jakoś. Ja mam łódkę. Dobra, ciśniemy. Nice, nice. Nie, on ma też łódkę, dobra. Damy radę, damy radę. Uciekniemy jakoś. Kumple, no weź, no co wam na ten jeden kill? Co tu zrobić teraz? Musimy jakiś ląd znaleźć. Ja cię, no.
A mówiłem, żeby nie spotkać tylko kogoś wystakowanego. I dup, i mamy ziomka, no.
Może im się znudzi, będę robił te, będę pływał sobie, tak może im się to znudzi. O, pa, poddali się. Ty, udało się ich zgubić, dobra.
Jakimś cudem chłopaki odpuścili sobie i mogłem teleportować się na RTP, gdzie udało mi się znaleźć kobłęby, które na pewno przydadzą mi się podczas walki.
Ej, przydałoby się zebrać te kobłęby, żeby nie było głupie. Ty, mamy enchant jakiś, jest ziomek. Dobra. Biję go, biję go.
Nice. Nice. Nice! Zabiję go! Let's go! Let's go! Co miał ciekawego? Wow, jaki miecz trafił! Dobra, dodatkowe serce miał. Dobra, idziemy spawn. Dobra, dodaliśmy sobie to serce i mamy jaki mieczyk. Spójrzcie tylko na ten mieczyk.
Po zdobyciu naprawdę mocnego miecza postanowiłem zenchantować cały diamentowy set, dzięki czemu będę miał lekką przewagę w walce. Po ogarnięciu enchantowanego seta udałem się na poszukiwania pustyni. A to dlatego, że moim kolejnym celem było zdobycie jabłka nocza, które najczęściej możemy zdobyć w piramidach. Dodatkowo zobaczyłem, że na tej pustyni jeszcze nikogo nie było, dzięki czemu szansa na znalezienie koksa jeszcze bardziej wzrosła. Natomiast podczas poszukiwań udało mi się znaleźć kolejny mega rzadki przedmiot.
Butelki mamy, butelki mamy! Oh shit! Chowam je, chowam je.
Dzięki butelkom z expem chociaż na samym początku będę miał w pewnym stopniu przewagę. Kiedy inni gracze będą mieli diamentowe sety Prot 1, ja natomiast będę mógł w bardzo szybkim tempie ogarnąć sety 4-3. Następnie wydarzyło się to.
Dobra, mamy kolejny portal. Z tego co mi się wydaje, że w portalu to chyba niezbyt, żeby trafić koksy. Może czegoś jeszcze nie wiem o Minecrafcie, to się przekonamy. Co jest? <gasps> Nie, co jest?
Jeśli widzieli w tym momencie moją minę, to jest hit.
Nie, no co tu się odwaliło?
Mamy dwa najcenniejsze przedmioty na serwerze.
Co jest grane w tym momencie? Może z wrażenia wykopałem blok złota, który mi się, szczerze mówiąc, nie przyda.
Kolejne za co się wziąłem to ogarnięcie prowizorycznej bazy i perfekcyjnych itemów, dzięki którym będę mógł czuć się bezpiecznym podczas walki. Kolejnym celem były serca, których na ten moment miałem łącznie 10, czyli nie za dużo. Dlatego też wyruszyłem na spawn, na którym udało mi się pozyskać łącznie 7 killi, czyli 6 serc, ponieważ z jednego gracza, nie wiem czemu, ale jakimś cudem nie wytropiło serce. I w taki sposób zakończyłem dzień pierwszy. Dnia następnego dołączy do mnie Kapilot, któremu postanowiłem wręczyć perfekcyjne itemy na sam start. No i w taki sposób wyruszyliśmy na poszukiwanie graczy do walki. Po chwili poszukiwań udało się znaleźć pierwszych śmiałków.
On ma Feather
O, ma kolegę, o, ma kolegę!
<laughs> Dwóch.
O!
Ja biorę tego drugiego, tego Miko.
Oni uciekają, co jest z nimi? O, nice! Dobra, uderzyłem go.
Spróbuję go w pajęczynkę zrobić.
Nice, nice! Nice, zabity, zabity, co jest? Nice.
Dobra, wziąłem i te, dawaj do następnego. Dawaj na jego koleżkę.
On lognął, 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 lognął.
A.
Następnie zdobyłem również kolejne dodatkowe serce. Miejsce, w którym cały czas biegaliśmy, okazało się być idealnym miejscem do zdobywania serc. Co jakiś czas przybywali tutaj kolejni gracze, aż zebrała się tu nawet mała grupka, z którą postanowiliśmy zawiązać sojusz. No i w takim składzie udało nam się pokonać kolejnego gracza. Dołączył do nas również Jakub, któremu wręczyłem perfekcyjne itemy. I od teraz w takim składzie zdobywaliśmy kolejne serce na trybie dupe SMP. Dodatkowo udało mi się zakończyć ten odcinek z 20 sercami. Dlatego też przypominam oczywiście o zostawieniu suba i łapki w górę.